Witam, z tej strony TheTidus cztery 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 i dzisiaj chcę wam pokazać mój grafik nagrywania przez cały okrągły tydzień, z którego będę korzystał. No tak, mm, tutaj mam na przykład z poniedziałek będę grał, nagrywał Assassin's Creed trzy. We wtorek będzie Just Cause dwa. W środę The Elder Scrolls pięć Skyrim. W czwartek Batman Arkham City. W piątek Assassin's Creed trzy. Sobota Just Cause dwa. I w niedzielę, przepraszam, Assassin's Creed trzy. Mm, tak, y, dlaczego tak, a nie inaczej? Ponieważ w te dni będzie mi się chciało grać w te gry. Najwyżej, nie wiem, jeżeli chcielibyście coś zmienić w tym moim grafiku, to możecie mi napisać. Yy, na przykład, żeby, nie wiem, czy mam jakieś zmienić grę we wtorek, w środę, w czwartek. Czegoś ma być więcej, czy czegoś ma być mniej. Mm, też po prostu przystosuję, ale nie może być tak, że na przykład przez cały tydzień tylko jedną grę. To jest bez sensu, bo muszę wszystko nagrywać. Mm, tak. Więc jakbyście chcieli coś zmienić w moim grafiku, to napiszcie mi w komentarzach lub na prywatnych wiadomościach. Więc tak. Mm, to tak tylko chwilowo informacyjnie, jeżeli, no, jeżeli wam się podoba mój grafik, to no, napiszcie w komentarzach. Najwięcej. Jeśli już, to dajcie łapkę w górę, jak to woli like. Sub-, możecie mnie zasubskrybować i wiele, wiele więcej. No, dodać ulubionych. No, <laughs> już nieważne. Yy, więc tak, to było na tyle i no, dziękuję za uwagę. Na razie.